Z Ewangelii według świętego Mateusza. Nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zbaw ode złego. Zauważmy, że teksty liturgiczne, teksty Pisma Świętego podają właściwe tłumaczenie modlitwy pańskiej, w przeciwieństwie do tego tłumaczenia, którego używamy na co dzień w naszych modlitwach. Niestety pokutuje tłumaczenie, w którym mówimy: nie wódź nas na pokuszenie. Tak jakby Bóg był kusicielem, który próbuje nas zwieść na złą drogę, by ze z satysfakcją odnotować nasze błędy, nasze grzechy. Właściwe tłumaczenie, dużo starsze niż to, którego używamy z dziada pradziada w modlitwie pańskiej, jest bardzo konkretne i klarowne. Nie pozwól, byśmy ulegli pokusie. To dużo bliżej oryginału, dużo bliżej słów i intencji, o których mówi Jezus. Wydaje się, że to tylko problem tłumaczenia. Drobny, mały problem, nad którym nie ma się co zastanawiać. A jednak jest to problem, który powoduje, że musimy się zastanowić nad swoją wizją Boga. Czy Bóg jest złośliwym, podejrzliwym starcem, który czyha na nasze potknięcia, żeby nas oskarżyć? Czy dobrym i kochającym Ojcem, który otacza nas opieką, byśmy się nie potknęli? To jest pytanie, na które wszyscy znamy odpowiedź. Pytanie retoryczne, ale warto je sobie postawić, także wtedy, gdy zgodnie z tradycją odmawiać będziemy modlitwę pańską w tej wersji, której nauczyli nas nasi rodzice, mama i tata, babcia i dziadek, z takim przekonaniem, że Bóg wie, jaką mamy intencję, a tłumaczenie tradycyjne wymaga, wymaga tego, by je, by nad nim myśleć, by uruchomić inteligencję i uświadomić sobie, dlaczego wypowiadam takie właśnie słowa. Do zobaczenia jutro.